Większość powikłań po skleroterapii są to tak naprawdę nie powikłania, tylko skutki uboczne w postaci zaczerwienienia, odcinkowego niewielkiego zapalenia żył, w przypadku kiedy ta skleroterapia nie do końca zadziała na to, na to leczone naczynie, uczucie obrzęku, zaczerwienienie, przebarwienia, które powstają jako efekt uwięzienia krwi w zamkniętym przez skleroterapię naczyniu. Natomiast zdarzają się również takie powikłania, które doprowadzają do powstania trudno gojących się ranek na nogach. Mówimy to tutaj o martwicy po skleroterapii. Trzeba pamiętać tutaj, w jaki sposób skleroterapia działa. Ten środek, który podajemy do żyły, działa drażniąco na ścianę naczynia w ten sposób, że wywołuje jej miejscowe zapalenie. To miejscowe zapalenie wynika z tego, że sklerozant uszkadza błonę fosfolipidową komórki, z którymi to komórkami wyścielone jest od wewnątrz naczynie krwionośne, do którego podajemy preparat. Natomiast sam sklerozant nie jest selektywny w stosunku do tej konkretnej komórki, która wyściela ścianę naczynia. Jeżeli podajemy dużą ilość sklerozantu do naczynia i część spora tego sklerozantu wydostanie się poza naczynie, albo na przykład dostanie nam się część tego sklerozantu do naczynia tętniczego, a jest to naczynie tętnicze, które zasila pewien obszar skóry i nie ma jakby zapasowego krążenia tętniczego doprowadzającego krew do tego miejsca, może dojść do niedokrwienia pewnej części tkanek i do powstania martwicy, czyli do powstania ranki mniejszej lub większej w obszarze skleroterapii. Są to przypadki bardzo rzadkie. Na kilka tysięcy wykonanych skleroterapii zdarza nam się jeden, czasami dwóch pacjentów z tego typu powikłaniami. Natomiast należy o tym pamiętać, że nie są to zabiegi zupełnie stuprocentowo bezpieczne. Zwykle każdy zabieg, który wykonujemy, w tym skleroterapia, wiąże się z pewnym ryzykiem. Tutaj to ryzyko spowodowania ciężkich powikłań jest niewielkie. Natomiast martwica, powstanie ranki, która się bardzo długo goi, jest często przykrym następstwem tego zabiegu u pacjenta. Dlatego pacjent, szczególnie taki, który ma rozległe zmiany, powinien i jest przez nas uprzedzany o możliwości wystąpienia tego rodzaju powikłań.